Witam wszystkich w tym samym miejscu, ale w kolejnym filmie. Mamy dzisiaj drugi dzień świąt, jest poniedziałek, godzina dwunasta i powiem wam, mam dość już tego nieróbstwa, ale też niewiele zrobić można, pospacerować ewentualnie, chociaż pogoda nie sprzyja. U nas było pół metra śniegu, a teraz zobaczcie, co się zrobiło. Nieprzyjemny widok, bardzo nieprzyjemny widok. A ja chciałem pokazać, bo przed świętami, jak byłem w Niemczech, dotarła do mnie paczka. Zobaczcie. Paczka, której nikt z nas nie zamawiał. Od pana Piotrka. Serdecznie dziękuję i pozdrawiam. No i otwieramy. Otwieramy wspólnie razem z widzami. I tutaj, jak się okazuje, przyszły smakołyki, prezenty dla dzieci. Miód, pasieka, pszczela Karolcia, Leśny Jarosław. Telefon nawet jest, jakby ktoś chciał. To jest jaki miód? Akacjowy. Akacjowy. O, a to już wiadomo, kto jest yy, nie adresatem, tylko nadawcą tej paczki. Bo myślę, że każdy poznaje i nazwę, i tego Belarusa M T Z. To jest naklejka. Zaraz znajdziemy dla niej jakieś odpowiednie miejsce. Tu widzę kubek. O, kubek z M T Z-em. Agrohuta YouTube. Zapraszam na kanał. Kubek będzie używany na warsztacie, jako iż przedstawia kalendarz. Kalendarz. Ej, ale to jest kalendarz Agrohuta i to jest kalendarz z ciągnikami. I to są wszystkie kolegi ciągniki. Jest Belarus, jest lokomotywa, pasieka pszczelarska, trzydziestka, czy to sześćdziesiątka, żeby mnie tutaj zaraz nie ten, sześćdziesiątka. Kombajn. Zajebisty. Też muszę, czemu ja takich, czemu ja takich kalendarzy nie mam, niech ktoś mi powie. Marzec Forshit, a mamy styczeń. A, ale tego zdjęcia nie ma z przodu. Czy jest? Nie, nie ma. Czyli tutaj są jakieś różne jeszcze.
Czypek chyba, tak? Czy nie? Zresztą ja się nie wypowiadam, bo ja się nie znam. Jak się rozciąga. Zaraz go poprawię, a to jeszcze nie koniec. Karteczka. Słodycze dla dzieci. Życzymy zdrowych i wesołych świąt. Agrohuta. Dziękuję serdecznie, przyjacielu. Spinki do łańcucha i łańcuch. A to jest łańcuch. A to jest łańcuch do W S-ki. To będzie taki jak do W S-ki. Ósemka. To będzie łańcuch jak do W S-ki. Serdecznie Ci dziękuję, kolego, za pamięć. Naprawdę, powiem Ci, zaskoczyłeś mnie. Jak mało kto potrafi mnie zaskoczyć, że jeszcze są ludzie, którzy są naprawdę serdeczni. Tak jak Ty. Ten łańcuch będzie do tej czerwonej W S-ki. Już można powiedzieć, zalążek części się zbiera. Dzięki jeszcze raz. Miód i słodycze zaniosę do domu. Naklejkę. Na naklejkę będziemy musieli znaleźć jakieś miejsce. Jeszcze nie wiem, ale gdzieś znajdziemy odpowiednie. Zegarek chodzi, myślałem, że stanął. Cóż chciałem wam powiedzieć, no, jeśli się uda, wkleję wam zdjęcia, jak wyglądało podwórko dwa trzy tygodnie temu. Jeśli chodzi o śnieg. I zobaczcie, jak wygląda teraz. No, najnormalniej w świecie zalało. I powiem wam, mimo tego, że powiększyłem staw, staw, zbiornik, to nadal jest dużo za mało. Trzeba byłoby go powiększać dwukrotnie. Chodźcie, przejdziemy tam do niego, do tego stawu. O, ciasno. Tutaj co tak napadało? A to z łyżki. Dużo pracy mnie czeka. Ogrom pracy będę miał po nowym roku. Aż się trochę tego obawiam. Kurczę, przyszedłem tutaj, mogę... A zobaczcie. Po Stingerze został tylko wspomnień ślad. Jeszcze nie został wyceniony naprawa, ale on trafił do, naprawdę do serwisu, który będzie go naprawiał i ten Stinger będzie jeździł jeszcze w, no już w przyszłym roku jeszcze. No.
Ale jest pogoda. Ło! Patrzcie, ile wody. Tutaj ja nie wiem ile, z dwadzieścia tysięcy litrów? Podejrzewam. Jest fol. Jest pełno. Jest niebezpieczno. Powiem wam szczerze. I tym też trzeba będzie się zająć na wiosnę. Jednak muszę dociągnąć to do samego końca betonu. No i ogrodzić oczywiście już. Muszę to też zarobić jakoś estetyczniej. I nie wiem co. Może dla estetyki można byłoby tutaj wszczepić jakieś rośliny wodno-stawowe takie. Pałki, nie pałki, trzciny takie duże, żeby to obrastało. No ryb nie widać, aby pływały do góry brzuchem, a było wpuszczone z kilka, chyba nawet naście sztuk. Mogłem coś przynieść i je dokarmić jeszcze raz. Kukurydzy trochę bym rzucił, bo wiem, że w lodówce była. Ech, no i tak. Okazał się niestety dużo za mały. Tam jest może nie drugie tyle, ale niedużo by brakowało, żeby zapełnić to jeszcze raz. A e, pogoda jest taka, że zapowiadają jeszcze deszcze. A poza tym mamy środek zimy, czyli ta przesiąkalność jest mniejsza w dalszym ciągu. Tutaj nawet do tej pory śnieg jeszcze się utrzymuje. I tego, tej wody jeszcze dopada. To nie, pogoda nie, nie powiedziała ostatniego słowa. Czyli dwukrotnie zwiększając, myślę, że będę miał zabezpieczenie tego, aby nie dochodziło do takiej sytuacji, jaką widzimy tutaj, że nie da się przejść. Do, doszło aż do drugiej strony tutaj przejazdu. I, i tak się zastanawiam, czy stamtąd ryby tą rurą nie wypłynęły czasem tutaj, chociaż co niektóre. No bo tak naprawdę żaden kłopot dla nich by był, jeśli on, ten koluch, ten sumik wejdzie wąsem tam do tej rury, przepłynie przez całość i on tutaj mógł wyjść. Wypłynąć. Trzeba będzie kontrolować to, gdy woda będzie spadać, czy jakaś ryba się tutaj nie trzęsie. No jest niebezpiecznie. Jest dalej, dalej nie spełnia swojej funkcji. Choć liczyłem na to, że to już załatwi sprawę, te powiększenie, bo tam poszło i w głąb, i wzdłuż. I jednak to wszystko nic nie dało. Trzeba jeszcze będzie to zrobić estetyczniej, głębiej, szerzej. Hala wylewana będzie w tym roku. Dużo zapowiedzi mógłbym wam tutaj powiedzieć, ale co niektórzy może nawet i w to nie uwierzą. Hala, przód podwórka, remont tego starego budynku na biuro, na biuro.
No i co? I wracamy. Dobrze, że nie ma mrozu. Nie lubię mrozu. Oh. Nieład artystyczny. No nic, w takim razie to było tylko tak e, chwilowe włączenie, aby szczególnie z okna widziałem właśnie ten, ten przejazd, że tutaj ta woda się utrzymuje, stoi i toniemy tak naprawdę. Przy okazji tejże e, pokazywałem, otworzyliśmy paczkę od przyjaciela. E, Zapraszam na jego kanał Agrohuta. E, Te upominki wezmę do domu, a reszta zostaje na warsztacie. Ja się z wami żegnam. I jeszcze raz wszystkiego dobrego i niech te święta już się kończą, bo to już jest dosyć.